Gdy nie bawi cię już świat zabawek mechanicznych, kiedy dręczy cię ból niefizyczny, zamiast słuchać bzdur głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz, spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko, gdy udając, że śpisz, w głowie tropisz bajki z gazet, kiedy nie chcesz już śnić cudzych marzeń, bosa do mnie przyjdź i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz. Słuchaj, jak dwa serca biją, co ludzie myślą, to nieistotne. Kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka ogień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj mnie nieprzytomnie, jak księżyc w oknie, śmiej się i płacz. Na linie nad przepaścią tań, już w jedną krótką chwilę pojmiesz, po co żyjesz.
Gracjan Kalandyk, Gracjan, pamięci w telefonie ci nie starczy, jakbyś chciał zanotować wszystkie te adresy na bazie światełek, które tutaj do ciebie mrugały. No dobrze, któż by się teraz powinien wypowiedzieć? O, Marek, no oczywiście, że Marek. No.
Co? Gracjan, gracias. Po Grześku Markowskim zaśpiewać tą piosenkę nie jest łatwo. On tam naprawdę dużo emocji włożył. Miałem, ty, ty wybrnąłeś bardzo pięknie, ale miałem jedną wątpliwość. Czy wyznanie twojej samotności i tych słów kocham cię wymagało showmeństwa?
Miałeś do wyboru albo zrobić show, albo wyznać miłość.
Musi zrobić show, bo jeszcze nie ma komu.
Jeżeli mogę, jeżeli mogę coś powiedzieć, to, to jest piosenka o miłości, ale to jest taka piosenka, którą my znamy wszyscy, bo to jest jedna z takich.
Wiem. Ale wiesz, jak to jest, że na koncertach Perfektu ludzie sami śpiewają to. Grzegorz nie pokazuje, śpiewajcie. Pamiętaj o tym.
Tylko Grzegorz też od razu nie był Grzegorzem, umawiamy się.
Ale to nie jest Grzegorz, nie stresuj mi uczestnika.
No właśnie.
No
Okej, pięknie.
Proszę Państwa.
przecież on prosi o miłość.
Ja bardzo, bardzo dziękuję.
Jeszcze.